Dzień dobry Państwu, dzień dobry Danuto. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy wspólnie z Danutą drugą część Przepowiedni Inaczej, w których Danuta będzie opowiadać o przepowiedniach z hinduskich bibliotek liści palmowych dotyczących Ziemi, Europy, świata, Kronika Akaszy, Hiperborea. Z tego miejsca chciałbym zachęcić Państwa do studiowania astrologii, gdyż astrologia nigdy nie była daleka od pragmatyzmu. Stanowi jedną wielką całość. Aczkolwiek w pojęciach wszystkich astrologia jest abstrakcją, która nijak ma się do pragmatyzmu. Chciałbym tutaj podkreślić, że jednak tak nie jest. Astrologia jest królową nauk, czy nam się to podoba, czy nie. Od astrologii biorą się takie dziedziny jak psychosomatyka, psychologia głębin, numerologia i wszystkie nauki ezoteryczne. I w związku z tym można bez problemu powiedzieć, że tak jak my funkcjonujemy w sposób pragmatyczny, twardo chodząc po ziemi, to nie jest nic, co nas oddziela od astrologii. Astrologia również mówi o tym, jak będziemy funkcjonować, jak będziemy zachowywać się na okoliczność wydarzeń naszego życia, czyli jest to całość, nieodzowna całość. Korzystając z możliwości głosu, chciałbym powiedzieć Państwu o, wydaje się, istotnym elemencie, jaki nas wszystkich dotyka, a mianowicie odczuwanie czasu. W pojęciu astrologii czas przyspieszył. Astrolodzy obserwują wejście planety Uran w znak Barana, które nastąpiło w roku dwa tysiące jedenastym. Planeta Uran w tym roku weszła na siedem lat w znak Barana, niosąc za sobą inne odczuwanie czasu.
Kiedy Uran wszedł na siedem lat do znaku Barana, w tym samym czasie Ziemia przyspieszyła o czternaście i trzy dziesiąte procent i każdy z nas prawdopodobnie czuje, że ten czas leci niesamowicie szybko. Przed chwilą był poniedziałek, a jest już piątek. I co się okazuje? Otóż po rozmowie z fizykami jądrowymi oni dokładnie i wyraźnie powiedzieli, że dzisiaj miesiąc nie trwa trzydziestu dni, lecz dwadzieścia dwa. Wszystkie wydarzenia, które do roku dwa tysiące jedenastego miały miejsce, były rozłożone w czasie trzydziestu dni. Dzisiaj te same wydarzenia mają miejsce w czasie dwudziestu dwóch dni. Co się jeszcze z tym wiąże? Otóż do roku dwa tysiące jedenastego mogliśmy zaplanować sobie ze skutecznością osiemdziesiąt procent realizacji planów na tydzień do przodu. Czyli jeśli zaplanowaliśmy działania na tydzień do przodu, to w osiemdziesięciu procentach mieliśmy szansę zrealizować te nasze plany. A dzisiaj? Dzisiaj to jest zaledwie dwadzieścia minut. dwadzieścia minut. W związku z tym planowanie dalekosiężne na dzisiaj jest to być może. Być może się sprawdzi. Drodzy Państwo, taki jest Uran. Jego siła jest dalece potężna. Uran jest rewolucjonistą. Tym krótkim wstępem zapraszam Państwa do przepowiedni inaczej według wiedzy, z którą dzieli się z nami Danuta Anna Sharma. Dziękuję za uwagę i zapraszam do przepowiedni. Oddaję Tobie, Danusiu, głos.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Darku. W drugiej części cyklu Przepowiednie Inaczej będę mówiła o przepowiedniach z Bibliotek Liści Palmowych. Miejsca te owiane są legendą. Stanowią cel pielgrzymek dla wielu ludzi Zachodu, szukających tam odpowiedzi na pytania dotyczące ich osobistych losów. Wizje przyszłości, jakie odnaleźć można w tych tajemniczych zapisach, dotyczą także losów całego świata. Trzeba tylko chcieć dotrzeć do tych tajemnic przyszłości zapisanych na słynnych liściach palmowych w Indiach, mówi Thomas Ritter, autor książki Biblioteki Liści Palmowych, która posłużyła mi do dzisiejszej narracji. Autorstwo wizji przypisuje się siedmiu świętym mędrcom, tak zwanym rishis, wizjoner, którzy według słowiano-aryjskich Wed przybyli do Indii z daleko położonej na północy arktycznej krainy zwanej Hiperborea.
Sami mędrcy, których symbolem na niebie jest wielki wóz i gwiazda polarna, byli wysokiego wzrostu, mieli jasną skórę oraz niebieskie oczy. A Hiperborea, według mitologii greckiej, legendarna kraina na północy, kraina szczęśliwości, raj na ziemi o cudownym klimacie, który zapewniał jej mieszkańcom beztroskie i szczęśliwe życie, wolne od chorób i cierpień. My, Słowianie, jesteśmy ich potomkami. Co zatem przekazali nam mędrcy w swych zapisach pięć tysięcy lat temu? Zacznijmy od tego, iż pomimo wielu wizji zagłady świata, według nich do niej nie dojdzie, a Ziemia pozostanie nadal planetą zamieszkałą przez ludzi. Zajdą liczne zmiany w życiu na Ziemi i to nie bezboleśnie. Niekorzystne zjawiska atmosferyczne i wydarzenia polityczno-gospodarcze, które już od dłuższego czasu odciskają piętno na życiu ludzi, w następnych latach tylko się pogłębią. Ekstremalne zimy z mocnymi opadami śniegu i lato z gwałtownymi opadami deszczu oraz wysokimi temperaturami staną się standardem. Do tego dojdą potężne trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów na całym świecie. Już rok dwa tysiące jedenasty pokazał, jak przestarzałe struktury społeczno-polityczne zachodniego świata zaczynają się chwiać i bezpowrotnie zmieniać. Chodzi może tutaj o arabską wiosnę. Każde formy protestu będą jednakowoż bezwzględnie tłumione przez przedstawicieli aparatu państwowego. Elitom rządzącym będzie się wciąż udawało podjudzać ludzi przeciw ludziom. Począwszy od roku dwa tysiące jedenastego, złudzenie, jakoby w gospodarce światowej dochodziło do, okresowo do stabilizacji, to pozory, zwłaszcza w anglojęzycznej strefie wpływów. W rzeczywistości stary system zmierza ku końcowi i prawdziwe potęgi gospodarcze powstają na wschodzie i południu. Przede wszystkim Indie doświadczą głębokich zmian społeczno-gospodarczych. Obok Rosji, Chin i niektórych krajów południowej Ameryki, takich jak Argentyna i Brazylia, to właśnie Indie będą należały do nowych potęg gospodarczych świata w tym stuleciu. Chiny, z powodu bliskich powiązań z gospodarką Stanów Zjednoczonych, mogą mieć wiele problemów w latach pomiędzy dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące piętnastym. Może tam też dochodzić do niepokojów społecznych z powodu Tybetu. Dwaj współpracujący ze sobą przywódcy Rosji zagwarantują krajowi stabilizację w nadchodzących trudnych latach. W nadchodzących latach Rosjanie zadziwią Zachód swoimi odkryciami technicznymi, a także niezwykłymi duchowymi wartościami i nowymi wzorcami życia społecznego. W tym momencie pomyślałam o Anastazji i rodowych siedliskach w Rosji. Nie tylko w Rosji.
Także w następnych latach kraje zachodniej i środkowej Europy będą uzależnione od Rosji pod względem dostaw energii i surowców mineralnych. Napięcia, do jakich może dojść na tym tle, niosą ze sobą niebezpieczeństwo wykorzystania ich do podjudzania krajów przeciwko Rosji, krajów Europy przeciwko Rosji przez światowy rząd nowego porządku świata. W licznych krajach Europy, między innymi w Niemczech czy Austrii, wiele ludzi odwróci się od przywódców politycznych i zacznie ich uważać za swoich przeciwników. To dzieje się już na naszych oczach. W tych latach będzie dochodziło do przełomowych odkryć w dziedzinie nauki i techniki, które będą miały niebagatelny wpływ na następne pokolenia. W tym momencie nie chcę mówić o sztucznej inteligencji i armii robotów na usługach systemu już w dwa tysiące siedemnastym roku, bo to temat na następne audycje. audycje. Nastąpi rozwój nie tylko na polu alternatywnych energii, nowych form komunikacji i podróży, ale również w strategiach obronnych. Broń nowo odkryta stanie się wielkim zagrożeniem w konfliktach nadchodzących lat. Eksperymenty przeprowadzane w Szwajcarii i Australii, chodzi tutaj najprawdopodobniej o CERN, dostarczą dowodów na podróże w czasie i przestrzeni. Niekorzystnym skutkiem tych eksperymentów będzie jednak zakłócenie równowagi pomiędzy czasem i przestrzenią. Pomimo wielu protestów nastąpi szybki rozwój i zastosowanie technik genetycznych. Na tym tle będzie dochodzić w Europie, a także w niektórych częściach Azji i Ameryki Południowej do krwawych zamieszek. Jednocześnie coraz wyraźniejszy będzie pęd rządu cieni do wprowadzenia za wszelką cenę nowego porządku świata, który miałby im zapewnić kontrolę na następne tysiąclecia. Będą podjudzać narody świata przeciwko sobie. Będą wykorzystywać religię i ideologię wymyślone przez siebie do własnych niegodziwych celów. Na ich usługach będą partie polityczne, organizacje społeczne i religijne, przywódcy religijni, filozofowie, lekarze czy kupcy. Wykorzystają kulturę i sztukę do własnych zakłamanych i przekłamanych przekazów. Takie przywód-, także przywódcy narodów Europy, jak i Ameryki Północnej porzucą całkowicie odpowiedzialność za obywateli. W następnej części będę mówić o zainscenizowanej inwazji obcych i omówię ten problem. W tym czasie będzie mia-, malał szacunek do upadającego amerykańskiego imperium. Upadek amerykańskiej gospodarki doprowadzi w Stanach Zjednoczonych do zamieszek na pograniczu wojny domowej, które będą się utrzymały do dwa tysiące siedemnastego roku. Stany wschodnie wystąpią przeciwko zachodnim. Upadek amerykańskiej gospodarki i dolara Uderzy także w kraje Europy, zwłaszcza w Niemcy. W wielu dużych miastach Europy będzie dochodzić do niepokojów społecznych i ataków na budynki rządowe, sklepy i banki. W metropoliach europejskich dojdzie do wystąpień przeciwko żyjącym tam obcokrajowcom. Do szczególnie krwawych zamieszek może dojść w Madrycie, Paryżu, Londynie, Pradze. W Rzymie dojść może także do ataku na siedzibę papieża. Zginie przy tym wielu dostojników kościelnych, a sam papież, pomimo iż uda mu się uciec, to po drodze wpadnie w zasadzkę grabiących i nie uda mu się z niej ujść z życiem. Rosja, Indie i Chiny ucierpią najmniej, gdyż łączy je silna współpraca gospodarcza. Kraje BRICS są na to dowodem. Do czasu całkowitego rozpadu systemu bankowego w Ameryce i amerykańskiej gospodarki, rząd tego kraju, jak i jego sojuszników będą za wszelką cenę próbowali powstrzymać ten nieuchronnie zbliżający się upadek. I podobnie jak już dwukrotnie w poprzednim stuleciu, według zachodniego kalendarza, wojny i zniszczenia będą służyły ożywieniu amerykańskiej gospodarki oraz ich sojuszników. Amerykańska armia będzie wplątana w wojnę na całym globie. Oficjalnie będą one wy- wywoływane pod pretekstem zaprowadzenia demokracji, ale w rzeczywistości chodzić tutaj będzie o własne wpływy i zyski. Japonia zacznie wracać do korzeni. Jest przecież pozostałością po Lemurii. Ich próby odwrotu od amerykańskich wpływów skończyły się, jak wiemy, tragedią w Fukushimie. Co konkretnie może nas czekać w tym roku? Nowe odkrycia naukowe i techniczne wprawią ludzi w zachwyt. Tymczasem elity rządzące wykorzystają ten moment, moment uśpienia do manipulacji za pomocą pieniędzy, możliwie do wprowadzenia nowej waluty. Nie wiemy, czy chodzi o Amero, czy też jakichś zmian w strefie euro. Czas pokaże. Na skutek tego posunięcia ludzie bardziej zbliżą się do siebie. Kolejna zapowiedź rodzenia się nowych struktur społecznych. W marcu i lipcu może dojść do gwałtownych zamieszek zapowiadających zmiany społeczno-polityczne. W dalszym ciągu będzie, będzie, będą zachodziły ekstremalne zmiany klimatu. Wrzesień i październik może przynieść wybuch chorób wirusowych uważanych za wymarłe, a także nowych, sztucznie stworzonych w laboratoriach. Jedna z takich, jedną z takich była podobno ebola, o której nagle przestano mówić. Najprawdopodobniej był to test opinii publicznej po nieudanych doświadczeniach ze świńską grypą w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to noszono się z zamiarem przymusowych szczepień. Możliwy wybuch epidemii lub zainscenizowana inwazja obcych, dodaje, spowoduje Głębokie przemiany w systemie religijnym. O inwazji obcych wspominam tylko ja. Wszystkie wspólnoty religijne Europy i Azji oraz Orientu będą gotowe do współpracy poza Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej. Od kwietnia bieżącego roku do końca dwa tysiące szesnastego roku należy liczyć się z katastrofami naturalnymi, w tym powodziami w różnych zakątkach Ziemi, a w następstwie powodzi z chorobami. W tym okresie dojdzie do licznych dyskusji na temat skuteczności leków proponowanych przez wielkie koncerny farmaceutyczne. Niektóre z nich będą zmuszone odpowiadać za swoją działalność przed sądem. Także prowadzone eksperymenty biotechniczne zwrócą na siebie uwagę świata, gdyż zaistnieje podejrzenie o ich bezpośredni związek z wybuchem epidemii tajemniczej choroby, którą tłumacz zapisów na liściach palmowych Ganesh Babu Shastri nazwał R I S C, Rapid Immune System Collapse, czyli w wolnym tłumaczeniu na polski przyspieszony upadek systemu immunologicznego. Chcę dodać, że zapisy z liści palmowych tłumaczone są z kilku języków. Pierwsze z tamilskiego na angielski, następnie Thomas Ritter przetłumaczył na niemiecki, a ja z niemieckiego na polski. Wracając do choroby, spowoduje ona śmierć setek tysięcy ludzi. Najmniejsze przeziębienie czy ranka na ciele mogą prowadzić do ziemi, do śmierci zarażonej tym wirusem choroby. Dopiero po latach, w dwa tysiące czterdziestym ósmym roku, wyjdzie na jaw, że chodziło tutaj o broń biologiczną, którą wpływowe kręgi amerykańskie z nowego porządku świata zastosowali celem depopulacji. Na zakończenie nasunęło mi się kilka wniosków. Na Ziemi żyje ponad, ponad sześć miliardów ludzi. Przeważająca część z nich jest dobra i ma dobre intencje. Mimo to większość z nich nie jest na tyle mocna, aby powiedzieć nie garstce osobników, która, y, psychopatycznych osobników, która ma zdecydowanie negatywne intencje w stosunku do nich. Wystarczy jeden szaleniec, który wyda rozkaz użycia broni nuklearnej, aby zabić miliony ludzi i istoty innych istot żywych, albo jednego szaleńca, który za pomocą kałasznikowa zabije kilkadziesiąt ludzi naraz. Jak to więc możliwe, aby maleńka grupa psychopatów w skuteczny sposób kontrolowała miliony osób? Jedna komórka rakowa potrafi zniszczyć całe ciało. Zatem kto daje niszczycielską moc tej niewielkiej grupie? Otóż oni sami i my. Ich wzorce myślenia pozwalają im uważać, że to, co robią, jest dobre.
A my z naszą mentalnością ofiar pozwalamy im na to. Mędrcy czerpali wiedzę do zapisów na liściach palmowych z kroniki Akaszy, którą uważa się za naturalny nośnik pamięci wszystkich światowych wydarzeń. Jest to swoisty dysk twardy, na którym zapisywane są także losy wszystkich ludzi. Nie mają one jednak stałego charakteru i mogą się zmieniać. Z tego powodu kronika Akaszy nie mówi o nieuchronności wydarzeń. Możemy zawsze zmieniać kierunek i ich kierunek i, i zamiast wojny wybierać pokój. Złoty wiek, tak często przepowiadany we wszystkich niemal świętych pismach, ma się zamanifestować w dwa tysiące czterdziestym do czterdziestego dziewiątego roku. I, i wtedy będziemy mogli pokazać, jak na niego zapracowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Dobranoc Państwu.